Dobra mama to nie jest mama idealna. Jak dla mnie dobra mama to taka, która kocha swoje dziecko, nie boi się popełniać błędów, nie boi się zmieniać i szukać nowych rozwiązań. Zatrzymanie się w miejscu niepewności i wątpliwości moim zdaniem jest troszeczkę wygodnym miejscem wbrew pozorom, które całą energię wkłada w to celebrowanie miejsca, że jest mi źle.
Dzieci to szansa, a nie zagrożenie.
Wiesz, co jest dobre dla twojego dziecka.
Sprawdzone przez nas wskazówki, które pomogą Ci w życiu codziennym. Tak jak Ty, jesteśmy mamami. Witam Cię bardzo serdecznie na kanale Mama dla Mamy. Jestem Ci wdzięczna za to, że spędzasz swój czas ze mną, z Anią i z Anią. I mam nadzieję, że bierzesz dla siebie jak najwięcej z tych treści, którymi tutaj się dzielimy. To wszystko to są rzeczy, które przeżyłyśmy, których się nauczyłyśmy i które uważamy, że są cenne i mogą być pomocne w tym świecie mam. Dzisiaj y, będzie o tym, o takiej niepewności. O tym, że czasami nie jestem pewna, czy jestem dobrą mamą. Dni mijają, są byle jakie, jak to urozmaicić, jak to wszystko ugryźć. Ojej, no właśnie, skąd brać tą pewność, że jestem dobrą mamą? Dla mnie jednym z takich czołowych miejsc będzie twoja relacja z dzieckiem. Chociaż ona ma swoje sezony i każde dziecko w relacji w różnym wieku ma różne sposoby i różne sposoby wyrażania tego, co dzieje się w środku. Jak już wiesz, kiedy dziecko mówi ci, jesteś głupia, nie lubię cię, często chce powiedzieć, jest mi źle, potrzebuję twojej pomocy, nie umiem inaczej, nie zgadzam się z tobą, potrzebuję, żebyś mnie zauważyła, potrzebuję twojej uwagi. Inne dzieci tak mówią, więc chcę spróbować. Zastanawiam się, co się stanie, kiedy to powiem. Nie wiem, jak inaczej sobie wyrazić moją złość. Badam świat, sprawdzam, co się stanie, jak to powiem, co ty mi powiesz, co ty zrobisz. One mówią, um, że dziecko po prostu nie poradziło sobie albo nie wie, jak poradzić sobie w inny sposób z jakąś sytuacją, która z twojej perspektywy może być nieważna. Niemniej jednak w świecie tego małego człowieka to może być naprawdę, naprawdę bardzo ważny temat. Jak już wiesz z poprzedniego filmiku, oderwanie tego od siebie i od dziecka jest przydatne w znalezieniu zdrowej relacji do tego wszystkiego. Bo ostatecznie nie o tobie to świadczy. Oczywiście, że słysząc różne zdania od dziecka, ma prawo to wpłynąć na moje zdanie o sobie. I rzeczywiście powinnam wziąć to pod uwagę. Natomiast wziąć coś pod uwagę nie jest jednoznacznie z ostateczną, jedyną i niepodważalną prawdą na czyjś temat, nawet na temat tego, jaką jesteś mamą.
Pewność, czy jesteś dobrą mamą, powinna być zakorzeniona w tobie, a nie w okolicznościach. Czasami okoliczności będą dla nas informacją, którą bierzemy pod uwagę. I szukamy wtedy różnych sposobów na zmianę, czy skorygowanie naszych sposobów i różnych strategii na radzenie sobie w komunikacji, czy w różnych sytuacjach, w różnych zachowaniach naszych, dziecka i w ogóle tego wszystkiego, co dzieje się dookoła nas. Kiedy ja pracuję indywidualnie z mamami na konsultacjach, wiele razy widzę, że sama gotowość do zmiany i otwarty umysł na to, żeby szukać innych rozwiązań niż te, które mamy wyuczone czy zakodowane jako nawykowe, czy podświadome, kiedy masz gotowość na zmianę, a nie masz podejścia, przecież wszystko już robię dobrze, to wszystko jest, co to wszyscy mają, yy, wszyscy, nikt nie wie, jak mi jest źle. Kiedy masz gotowość do zmiany, już wygrałaś. Ostatecznie dobra mama to nie jest mama idealna. Jak dla mnie dobra mama to taka, która kocha swoje dziecko, nie boi się popełniać błędów, nie boi się zmieniać i szukać nowych rozwiązań. Zatrzymanie się w miejscu niepewności i wątpliwości moim zdaniem jest troszeczkę wygodnym miejscem wbrew pozorom, które całą energię wkłada w to celebrowanie miejsca, że jest mi źle. Czym innym będzie szukanie rozwiązań i trudności związane z tymi próbami, które mogą nie być skuteczne, bo nie ma jednego złotego środka, który zawsze i wszędzie zadziała. A czym innym trud związany z tkwieniem w jednym miejscu bez szukania rozwiązań. Jest też jedna rzecz, która mi doskwiera, taka codzienna monotonia. Jak jestem z dziećmi w domu, codziennie, dzień za dniem, często zastanawiam się, czy dobrze je wszystkiego uczę, czy nie powinnam robić czegoś więcej, czy to, co robię, jest wystarczające, czy nie lepiej byłoby, gdyby moje dzieci poszły do placówki, bo wtedy jakiś inny specjalista nauczyłby je wszystkiego, miałyby więcej codziennych styczności z innymi dziećmi i w ogóle pff, dużo tego. Ale to są pytania, które dla mnie służą bardziej do autorefleksji niż do oceny sytuacji. Oczywiście, że realnie biorę je pod uwagę i badam, co mogę z tym zrobić inaczej, czy potrzeby moich dzieci są odpowiednio zabezpieczone, jeśli chodzi o relacje z rówieśnikami, i uważam taki dialog wewnętrzny za zdrowy i służący, bo taki audyt sytuacji pozwala ją zdrowo ocenić i wprowadzić poprawki. Bez tego można się wpędzić w poczucie winy albo totalny brak refleksji i oceny sytuacji. Niemniej jednak te dni mijają. Czasami cały dzień mija na nic nie robieniu i czasami takie dni są potrzebne. A, czaska, a czasami wyciskamy dzień jak cytrynkę, wyrabiamy normę z całego tygodnia. Niemniej jednak są takie dni, że wkrada się nuda. Dlatego, żeby upewnić się, że jestem w dobrym miejscu myślenia o sobie, bo wciąż uważam tę umiejętność za kluczową, napisałam takiego e-booka, jak być zachęconą do tego, żeby wieść zadowolone życie jako mama i że my też mamy prawo postawić w tym macierzyństwie nasze granice. No i jest tam kilka pomysłów na urozmaicenie codziennego dnia.
Dużo tam podniesienia i zachęty. Zapraszam. Jeżeli szukasz takich pomysłów na to, co robić dokładnie z dziećmi, w zależności od wieku i twoich możliwości, w internecie jest tego mnóstwo. Na samym Instagramie profili jest miliard, które żyją tylko tym yy, i są naprawdę sensowne. Poszukaj czegoś, co podpasuje konkretnie tobie i twoim potrzebom. Ja lubię podglądać, jak robią, jak inni robią rzeczy. Bo skoro ktoś coś już wymyślił, to po co ja mam to koło wymyślać od początku? Ty też nie musisz. Jeśli potrzebujesz bardziej podniesienia na duchu i zachęty do wywołania uśmiechu na twarzy, to nie bój się szukać miejsc czy książek, które właśnie taki efekt wywołają u ciebie. Jeżeli potrzebujesz konkretnych pomysłów na zabawy czy lekcje w edukacji domowej, tego też jest mnóstwo. Przeszukaj platformy takie jak YouTube, Instagram, Pinterest. Niewielkim wysiłkiem znajdziesz to, czego poszukujesz. Z tym poczuciem własnej wartości jako mamy, to nie jest tak, że jak raz już coś przeczytasz, to już nigdy nie będziesz musiała do tego wracać. To jest ciągła uważność na to, co i jak może się zmieniać, ponieważ no, z bardzo prostej przyczyny nasze sytuacje ciągle się zmieniają i nie da się raz a dobrze zająć tym tematem. Im bardziej zaczynasz się nim zajmować i w tym trwasz, to tym bardziej ten proces po prostu się gdzieś dzieje, tym bardziej odkrywają się nowe rzeczy, nowe miejsca, w których po prostu, którym warto się przyjrzeć. I w miarę jak zaczynasz się w tym kształcić i doszukiwać różnych rejonów, wychodzą nowe. Nagle jest jakaś sytuacja, która zmusza cię do zrobienia kilku kroków wstecz. I to też jest okej, o ile masz w sobie tę te determinację do zmiany. Wszystko jest okej. Dlatego to ciągłe szukanie nowych rzeczy, ciągłe inspirowanie się, ciągła droga jest konieczna. Ja często po sobie widzę, że jakiś czas temu mocnym tematem dla mnie był język, którego używamy w komunikacji z dziećmi. Myślałam, że mam to już za sobą, że już po prostu to opracowałam, przyjrzałam się, przepracowałam i, i w ogóle, i w ogóle, i że jestem w tym całkiem niezła. Natomiast okazuje się, że zawstydziła mnie inna mama, która dopiero co zaczyna w tym temacie. I co to we mnie zrobiło? Zachęciło mnie to do powrotu do tematu i chętnie szukam nowej literatury, odświeżam starą. Dlatego zachęcam cię, żebyś szukała, szukała i szukała, bo czasami nie wystarczy znaleźć jednej fajnej czy dobrej pozycji. Łatwo się zatrzymać w miejscu zadowolenia, a warto szukać więcej i cały czas czegoś nowego. Czegoś po prostu dla siebie. Czegoś, co będzie do ciebie dopasowane. No ale <clears throat> wracając do tego, w jaki sposób my możemy urozmaicić te dni, które spędzamy z dziećmi w domu. Mi najbardziej pomaga, kiedy zrobię sobie plan. Nawet taki najprostszy. Kiedy siadam z dziećmi rano, rozmawiamy o tym, co dzisiaj zrobimy. Bez organizowania tego w konkretne godziny, tylko w punktach. Planujemy, co chcemy zrobić.
Na tym planie znajdzie się więcej rzeczy typu każdy bierze kąpiel, ubieramy się, jemy śniadanie, czasami odkurzamy, czasami wycieramy kurze, czasami to będzie wyjście do sklepu, na plac zabaw. Na tą listę wpiszę też ćwiczymy na pianinie, czytamy elementarz, kolorujemy książki i tego typu rzeczy. Chociaż proporcjonalnie zdecydowanie więcej będzie rzeczy, które dla dorosłych są oczywiste i nie potrzebują zapisania. Widzę, że dzieciom zapisanie tego zdecydowanie pomaga przy późniejszym realizowaniu każdego zadania. Kiedy jest coś, co ja potrzebuję zrobić danego dnia, na przykład odpowiedzieć na maile, napisać jakiś tekst, czy cokolwiek akurat się pojawia, również w tym momencie lubię wpisać to na, na tą listę po to, żeby poinformować o tym moje dzieci, że będzie taka przestrzeń w ciągu dnia, kiedy ja będę potrzebowała usiąść przed komputerem, przy stole albo przy biurku i zrobić moje obowiązki. I wtedy moje dzieci, kiedy ten moment się zbliża, wiedzą, że to jest taki czas, kiedy one mogą pobawić się razem, albo kiedy one też mogą usiąść przy tym stole i zrobić swoje książkowe rzeczy. Różnie to bywa, to zawsze zależy, ale to bardzo pomaga mi przy tym mm, takim zorganizowaniu i zaproszeniu dzieci do mojego świata i moim wejściu do ich świata. Bo zobacz, za każdym razem, kiedy z dziećmi ty, mo-, ym, kiedy ty z dziećmi robisz taki plan, to ty moderujesz i ty kierujesz, co i jak ym, robicie, ale one mają prawo mieć swoje zdanie na dany temat. I czasami więc coś, co ja sobie pomyślałam i myślałam, och, to będzie perełka, chciałam to wpisać na listę, okazuje się strzałem w kolano, bez sensu, moje dzieci wcale nie są tym zainteresowane. Ale w zamian pojawiają się inne pomysły, które już całkiem pochodzą od dzieciaków i uważam, że warto wziąć je pod uwagę. Nieważne, ile twoje dziecko ma lat. Jeżeli razem organizujecie swoje dni w domu, to twoje zdanie i zdanie twojego dziecka jest, uważam, równie ważne. Co jest mi potrzebne do stworzenia takiej listy? Kartka i długopis. Ale muszę też wiedzieć, czego ja chcę, co ja lubię, co mi sprawia przyjemność, bo nie chodzi tylko o to, żeby to była przyjemność dla dzieci, ale ja jako mama też w tym wszystkim jestem, musi więc mi też w jakiś sposób sprawiać to przyjemność. Jeśli na przykład nie lubię brudzących zabaw, śmiecących, mogę się na nie nie godzić albo zgodzić się, ale tego samego dnia zrobić też, co sprawi mi hiperprzyjemność, na przykład gorąca kawa, pomalowanie paznokci czy czegokolwiek innego, coś, co dla mnie naładuje moje baterie tego dnia. Dlatego, że twoje ener- twoje baterie też są w tym wszystkim ważne. Ale i tak chodzi o proporcje. Tak samo jak o proporcje chodzi w, o ty, w, ym, o pro, tak samo jak o proporcje chodzi w tych relacjach, których relacji jest więcej, pamiętasz z ostatniego filmiku, tak samo Tak samo ty też masz swoje potrzeby i masz prawo wziąć pod uwagę, co sprawia przyjemność tobie, albo nawet zmienić swoje myślenie, że nowe rzeczy też mogą nagle zacząć sprawiać przyjemność. Trochę luzu też pomaga. Luzu do siebie i do dzieci. Jest też, jak już mamy tą listę stworzoną, to jest też super frajda z tego wykreślania kolejnych rzeczy z listy. Najlepiej jest, kiedy moja córka przypomina mi, mamo, ale to już zrobiłyśmy i mówi mi, jeszcze musimy zrobić to, to i to, a sama jeszcze nie potrafi czytać, nie? To znaczy, że ona już zapamiętała całą listę i to mnie zawsze zaskakuje, wzbudza ogromny podziw i trochę mnie zawstydza, dlatego że ja zapomniałam. Zdarza mi się, ale śmiało się do tego przyznaję, bo nie muszę być idealna. Trzeba, żebym była sobą, zadowoloną z siebie sobą i sobą zadowoloną z moich dzieci. Pamiętaj, że twoje dzieci są fajne. Ty też jesteś fajna. Uśmiechnij się. Niech to będzie dobry dzień, bo dlaczego nie? Dziękuję, że byłaś ze mną. Napisz mi koniecznie w komentarzu, co wzięłaś dla siebie. Zasubskrybuj ten kanał, żeby nie ominął cię następny filmik. Kliknij dzwoneczek, wtedy dostaniesz powiadomienie, że nowy filmik się pojawił. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia. Pa!